Pierwsza pomoc psychologiczna to zestaw umiejętności i postaw, które stanowią nieocenione wsparcie w sytuacjach kryzysowych, gdy potrzebujemy pomocy w radzeniu sobie z bieżącymi wyzwaniami. To także sposób, aby pomóc innym poczuć się bezpiecznie i odzyskać poczucie kontroli nad swoim życiem. Zdobycie tych umiejętności nie wymaga dużo wysiłku. Może jednak uratować komuś życie. Od czego zacząć naukę? Pierwsza pomoc psychologiczna to zestaw umiejętności i zachowań umożliwiających pomoc osobom znajdującym się w ciężkiej sytuacji życiowej, które potrzebują wsparcia w radzeniu sobie z trudnościami i wyzwaniami. Kiedy już je nabędziesz, będziesz mógł je wykorzystać zarówno w życiu osobistym, jak i zawodowym, w tym we właściwej reakcji na zdarzenia kryzysowe. Może się okazać, że już wielokrotnie korzystałeś z zasad pierwszej pomocy psychologicznej, nie wiedząc o tym.
Na pierwszą pomoc psychologiczną składa się umiejętność oceniania aktywnego słuchania, zwracania uwagi na reakcje emocjonalne oraz udzielania emocjonalnego wsparcia. Czyli wszystko to, co wpłynie pozytywnie na komfort psychiczny. Pamiętajmy, że reakcje ludzi na kryzys mogą być różne. Od stresu, przez strach, aż po dezorientację. Ważne, by być obecnym i gotowym do pomocy, kiedy druga osoba tego najbardziej potrzebuje.
Pierwsza pomoc psychologiczna nie jest zastępstwem dla profesjonalnej pomocy, na przykład wsparcia psychologicznego. Pierwszej pomocy psychologicznej może udzielać każdy. Nie musisz być specjalistą, by pomóc drugiej osobie.
To ważne, by zrozumieć, że pierwsza pomoc psychologiczna nie polega na dogłębnym omawianiu traumatycznych wydarzeń, ani na wywieraniu presji, by ktoś dzielił się swoimi uczuciami. Główne założenie pierwszej pomocy psychologicznej to pomoc osobom w potrzebie, w prosty sposób, ale skuteczny. Wyobraźmy sobie, że ktoś przeżył dramatyczne wydarzenie. To naturalne, że w takim momencie może odczuwać ogromne emocje, od stresu, przez strach, aż po dezorientację. Naszą rolą, jako osób udzielających pierwszej pomocy psychologicznej, jest stworzenie takiej osobie bezpiecznej przestrzeni, w której ta poczuje się zrozumiana i zaopiekowana. Zadaniem pierwszej pomocy psychologicznej nie jest wówczas rozwiązanie wszystkich problemów drugiej osoby, a stworzenie warunków, w których poczuje, że nie jest sama. Przeciwnie, ma wsparcie i że istnieją zasoby, które mogą jej pomóc w wyjściu z trudnej sytuacji.
Siłą pierwszej pomocy psychologicznej jest jej prostota i dostępność, a podstawą Troska o drugiego człowieka. Czasami wystarczy kilka minut rozmowy, by odmienić czyjeś życie. Pierwsza pomoc psychologiczna to również umiejętność dostrzegania sygnałów i w razie potrzeby przekierowania do specjalistycznej pomocy, na przykład gdy emocje są tak silne, że utrudniają normalne funkcjonowanie.
Możemy zastosować różne formy wsparcia, zależnie od sytuacji, na przykład kiedy pomocy potrzebują ofiary klęsk żywiołowych, konfliktów, przemocy. Często naszego wsparcia mogą potrzebować też osoby wokół nas, które czują, że nagle znalazły się w sytuacji pozornie bez wyjścia. Nie zawsze widać na pierwszy rzut oka to, z czym mierzy się druga osoba. Ktoś może sprawiać wrażenie pozornie spokojnego, w tym samym czasie doświadczając ogromnego stresu lub smutku. Dlatego tak ważna jest rozmowa i umiejętność aktywnego słuchania. Wybierzmy możliwie spokojne miejsce, które pozwoli na swobodną rozmowę.
Nie każdy w momencie kryzysu potrzebuje profesjonalnej pomocy psychologicznej, ale każdy zasługuje na wsparcie i zrozumienie. Pierwszej pomocy psychologicznej można udzielić w każdym możliwie bezpiecznym i komfortowym miejscu. Czasem wystarczy kilka minut rozmowy, aby ktoś poczuł się zaopiekowany i bezpieczny. Udzielanie pierwszej pomocy psychologicznej to nie tylko forma wsparcia, ale również sposób na budowanie więzi i zacieśnianie relacji. Pomaga zmniejszyć stres, poprawić zdolność radzenia sobie w kryzysowych sytuacjach, przywracając poczucie kontroli w trudnych momentach. To równocześnie zestaw umiejętności, które wzbogacają nasze własne życie. Empatia, zrozumienie i troska o innych.
Aby móc skutecznie pomagać innym, przede wszystkim musimy zadbać o siebie. Pierwsza pomoc psychologiczna uczy nas, jak rozpoznawać i reagować na własne potrzeby emocjonalne, słuchając swojego ciała i emocji, akceptując je bez oceniania, możemy lepiej radzić sobie z wyzwaniami codzienności.